Witam. Dzisiaj dla Was otworzę Blaupunkt, zestaw głośno mówiący do samochodu, więc zostańcie z nami. Oraz powiem Wam wiele ciekawych rzeczy, więc zostańcie tym bardziej z nami. Teraz niespodzianka, zestaw głośno mówiący do samochodu. Obsługuje NFC. Tutaj miejsce na baterię firmy Blaupunkt. Ładny design. To jest bateria. Ładna też. 3,7 V, 800 mAh, bardzo mało. Otwiera się, wkłada się. To jest kabelek USB, mini USB, papierologia, Android i tak dalej. A to jest końcówka do samochodu. To jest oczywiście też kabelek USB, mini USB. To jest jeszcze taki metalowy, nie wiem sam. Teraz to właściwie nie wiadomo, czy to jest naładowane, ale prawdopodobnie jest. No. Tak więc teraz to podłączmy.
No jakoś trudno się to... Trudno w ogóle to schodzi. No już zeszło. Tak prezentuje się kabelek USB, mini USB. Tutaj o. Tutaj złącze mini USB. Taki normalny kabelek. Tak więc teraz żegnam się z wami. Wrócę do was, jak podłączę. Witam. Już nam się to ładuje, jest to podłączone. Widać do zasilania. Jest to już podłączone. Czerwona słuchawka zapaliła się. Trzeba dać jeszcze do trochę czasu. Ale jest to ładny sprzęt. No i zobaczmy, co będzie, kiedy odłączymy go. Wyłączyła się czerwona słuchawka, ale to jest ogólnie zestaw głośno mówiący do samochodów. To jest legalne urządzenie. Za rozmawianie podczas przy kierownicy grozi 100 zł mandatu bez zestawu głośno mówiącego. Więc to jest bardzo dobre urządzenie. Więc jeżeli ma się takiego Blaupunkta, to można naprawdę dużo zrobić. Obsługuje on NFC oraz po prostu jest bardzo funkcjonalny. Do widzenia.